Labneh i zaatar. Mówi ci to coś? Jeżeli nie, albo jeżeli tak, to zostań ze mną. I się dowiesz, co dzisiaj przygotuję, a będziesz zaskoczony. Ja się nazywam Piotrek i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć Czapka! Dzisiaj zrobimy ser. Ser z jogurtu. Kremowy serek z jogurtu z przyprawami zaatar. Co to jest ten zaatar? Od tego może zacznijmy. Zaatar to jest mieszanka przypraw używana najczęściej na Blisko Wscho- Bliskim Wschodzie, na przykład w Libii, często też w Turcji. A co w skład tej mieszanki? Przede wszystkim sumak. Sumak jest to owoc sumaku, wysuszony, starty. Mamy przyprawę sumak. Prażony sezam. Nic wielkiego, można powiedzieć. Sól i, uwaga, kekik. Kekik to nic innego jak tymianek bądź dziko rosnące oregano. Tak to często nazywane jest w tych krajach. Ja mam jeszcze z tegorocznych wakacji, pozostało mi. Jeżeli Ty nie masz kekiku, możesz użyć po prostu tymianku bądź oregano. Decyzję pozostawiam Tobie, a na pewno będziesz zachwycony, jakie to jest pyszne. Tę mieszankę sobie przygotuj, zostaw. Będziesz miał na posypanie na przykład chleba z dodatkiem jakiejś wędliny, czy też sera białego choćby nawet. Do ryb świetnie się też nada. Także tyle już wiesz, co to jest ten zaatar. A labneh. Labneh to jest ser, który powstaje nam z jogurtu. Do tego potrzebny tak naprawdę tylko jogurt, trochę soli, gazę, mocno ściśniemy, odstawimy na około dobę, czyli dwadzieścia cztery godziny i mamy wspaniały, kremowy ser. Czy jesteś gotowy na labneh z zatarem? Jeśli tak, to zostań ze mną, działamy! Mieszanka przypraw zaatar gotowa, więc czas przyszedł na ser, który zrobimy z jogurtu. Wcześniej robiłem to z jogurtu greckiego. Tak naprawdę teraz robię to po raz pierwszy z jogurtu naturalnego. Mam nadzieję, że też wyjdzie, więc przy okazji też spróbujemy i będziemy wiedzieć, czy jogurt naturalny również się tego nadaje. Wydaje mi się, że tak, ale oczywiście to sprawdzimy. Serek labneh już tutaj wyciągnięty. Sporo mamy tutaj serwatki. Więc co? Próba. Tego nie wylewamy, bo to jest serwatka.
Próbujemy. Chyba nie muszę Ci mówić, że już nie kupisz gotowego serka do smarowania, bo będziesz go robił. Cudowne. Po więcej przepisów, takich czy innych, zapraszam na mój kanał. Dajcie lajka, jak Wam się podobało. Zostawcie komentarz, jak macie jakieś pytania i zróbcie to. Naprawdę zróbcie to, bo jest przepyszne. A co zrobić z resztą serka? Możesz go zjeść takiego samego. Możesz dodać tą przyprawę, mieszankę przypraw zaatar, którą stworzyliśmy. Możesz użyć też całkowicie innych przypraw, takich jak lubisz. Czosnek, oregano, bazylia, tymianek. Możesz dać trochę magii tutaj. Też świetnie będzie smakować. A jak chciałbyś zrobić coś takiego, ale na słodko, bo masz taką ochotę, to Ci proponuję dać trochę miodu, ekstraktu waniliowego, wymieszać. Prima sort. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli Ci się podobało. Daj lajka, super, zostaw komentarz. Cześć Czapka, widzimy się już wkrótce.